Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak daleko zaszliśmy w rozwoju sztucznej inteligencji? Czy sztuczna inteligencja może zastąpić człowieka w tworzeniu treści? A I już teraz jest wykorzystywana do generowania tekstu, mówienia czy tworzenia obrazów. Czy to oznacza, że w przyszłości sztuczna inteligencja zastąpi youtuberów? Wydaje się, że A I jest w stanie generować filmy z taką jakością jak człowiek, a nawet lepiej. Może nie będzie potrzebować przerw na odpoczynek czy kreatywnego impulsu. Dzięki automatyzacji procesów A I jest w stanie produkować filmy szybciej i w większej ilości niż człowiek. Niektóre modele A I są już w stanie generować treści takie jak teksty, muzyka czy nawet filmy. Przykładami tego są programy automatycznie generujące teledyski czy programy generujące filmy na podstawie dostarczonych przez użytkownika skryptów. A I jest również w stanie uczyć się na podstawie setek godzin materiałów wideo, co pozwala jej tworzyć filmy z taką jakością jak ludzie, a nawet lepszą. Z drugiej strony youtuberzy to nie tylko filmy, to również społeczność, relacje z fanami czy interakcje z innymi twórcami. A I nie jest w stanie zastąpić tego wszystkiego. Prawdą jest, że sztuczna inteligencja jest coraz bardziej zaawansowana i będzie wykorzystywana w różnych dziedzinach, ale czy to oznacza, że zastąpi youtuberów? To pytanie pozostaje otwarte. Jeśli jesteś zaskoczony, że ten film został napisany przez sztuczną inteligencję, to znak, że A I już jest w stanie wykonywać rzeczy, o których nie mieliśmy pojęcia. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że wzbudził on Twoją refleksję na temat tego, jakie kompetencje ma sztuczna inteligencja i jakie jest jej miejsce w przyszłości.